W krótkim spocie z cyklu Męskie czytanie aktor Krzysztof Kowalski czyta fragment książki Odyseusze, Gwiazdy Morza Agnieszki Stelmaszyk. Aktor to szczupły trzydziestolatek o blond włosach i kilkudniowym zaroście. Uśmiecha się przyjaźnie. Jest ubrany w marynarski strój, białą bluzę z kołnierzem obszytym wstążką. Na głowie nosi białą czapeczkę. Pod szyją ma zawiązaną niebieską chustkę. Kowalski znajduje się w Muzeum Marynarki Wojennej. W gablocie za jego plecami stoi drewniany model żaglowca o trzech masztach. Aktor trzyma w dłoniach grubą książkę. Na okładce statek i dwoje nastolatków. Na ekranie pojawiają się ilustracje z książki przedstawiające rysunki jachtu, rozrzucone mapy czy notatki z dziennika pokładowego. Ujęcia czytającego aktora przeplatane są ujęciami fal na morzu i płynącego w oddali jachtu. Na końcu filmu pojawia się napis podziękowanie dla Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni za udostępnienie przestrzeni do nagrania i czerwona plansza z białym napisem Ojce i Dziatki, festiwal dostępny dla każdego dziecka, logo festiwalu oraz logo Fundacji Czas Dzieci. Projekt dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach programu Kultura Dostępna 2021.
Witajcie kochani. Znajdujemy się w Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. I z okazji festiwalu Ojce i Dziatki przeczytamy fragment tejże książki Agnieszki Stelmaszyk pod tytułem Odyseusze, Gwiazda Morza. Znajdujemy się w tym cudownym anturażu żaglowców. Zapraszamy także do zwiedzania Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A teraz przejdźmy do lektury. Matylda otworzyła oczy. Nieznośny ucisk w żołądku wreszcie minął. Uniosła głowę i wyjrzała przez bulaj. Potężny sztorm ustał. Świeciło słońce, a niebo przystroiło się chabrowym błękitem. Ta noc była wyjątkowo ciężka dla całej rodziny. Nawet dla Daniela, który przed wypłynięciem w długi rejs chwalił się, że nie wie, co to choroba morska. Nigdy wcześniej go nie dopadła. Ale tym razem musiał oddać daninę Posejdonowi. I dobrze się czujesz? Brat wszedł do kajuty Matyldy. Tak, o wiele lepiej, odparła. To była okropna burza. A gdzie rodzice? No, pewnie na pokładzie. Ja też dopiero wstałem.
Matylda starannie ułożyła pościel na koi. Ubrała się, po czym wyszła, aby odetchnąć świeżym powietrzem. Minęła kajuty sypialne Daniela i rodziców, kambuz i zajrzała do kabiny pokładowej, w której po nocnej nawałnicy panował spory nieład. Wszystko, co nie zostało solidnie przytwierdzone, leżało teraz na podłodze. Kubki, czasopisma i szkolne podręczniki. Matylda z westchnieniem podniosła swój zeszyt do historii i podręcznik do biologii Daniela. Pozbierała również partytury i starannie ułożyła je w stosik. Dobrze, że jej wiolonczela nie ucierpiała, ani keyboard brata. Bez instrumentów nie wyobrażała sobie dalszej podróży. Kiedy uporządkowała nieco bałagan, wyjrzała przez szeroki iluminator. Zobaczyła mamę na mostku kapitańskim. Tata i Daniel naprawiali drobne rozdarcie w żaglu. Nie był to pierwszy sztorm, jaki przeżyła rodzina Wesołowskich. Od wczesnego dzieciństwa pływali po morzach i Matylda była już tak doświadczona, jak jej o rok starszy, 13-letni brat. Do tego miała fenomenalną pamięć kartograficzną. Z zamkniętymi oczami mogłaby odtworzyć trasy poprzednich podróży po Morzu Śródziemnym i Adriatyku. W ubiegłym roku pływali wzdłuż brzegów Hiszpanii. Poznała piękne Wyspy Kanaryjskie i Maderę. Ale Wesołowskim wciąż było mało. Postanowili wyruszyć w długi, roczny rejs, by opłynąć całą ziemię. Wichura, która ich zaskoczyła na Atlantyku, stanowiła zaledwie przedsmak czekających ich przygód. Przez parę chwil było co prawda niebezpiecznie, ale oceaniczny jacht o wdzięcznej nazwie Melody wyszedł z burzy prawie bez szwanku. Wstałaś, córeczko? Jak się czujesz? Zapytała z troską w głosie Lidia, mama Matyldy. O wiele lepiej. Już tak nie kołyszę. Ej, no coś bym zjadła. Lidia roześmiała się wesoło. To dobry znak. Choroba morska minęła. Sztorm ustał. I nie ma po nim śladu. Spójrz, jaka dziś piękna pogoda. Matylda wciągnęła w płuca orzeźwiające powietrze. Jej długie włosy, których nie zdążyła zapleść w warkocz, rozwiewał wiatr. Nisko nad horyzontem wisiało słońce, z każdą chwilą wznoszące się coraz wyżej, a otaczające je różowe chmury przypominały słodkie, cukrowe baranki. Mijał 20. dzień ich podróży. Przed nimi, jak okiem sięgnąć, rozpościerał się Atlantyk.
Duże mamy uszkodzenia? Zwróciła się do obojga rodziców. Na szczęście niezbyt groźne. Nie musimy zawijać do portu. Poradzimy sobie z naprawami na morzu. Odparł Jonasz, jej ojciec. Trochę poszarpało nam żagiel. Trzeba coś z tym zrobić. Zaraz wam pomogę. Matylda podeszła do Daniela i taty, który łatali rozdarcie. Najpierw, moi kochani, zjemy śniadanie, oznajmiła Lidia. Przyznam, że sama jestem głodna. Po posiłku wszyscy zabrali się do pracy. Naprawiono żagiel, więc Matylda uznała, że należy umyć pokład, by Melody lśniła czystością. Daniel z tatą sprawdzali olinowanie, a mama na swojej wachcie nadal była sternikiem. Słońce grzało już mocno, więc Matylda postanowiła zrobić krótką przerwę. Usiadła na pokładzie rufowym, który zdążyła już dokładnie wypucować. Pokład dziobowy szoruje Daniel, oznajmiła głośno, wyrzymając mokrą ścierkę. Brat oczywiście udawał, że nie słyszy. Nie znosił tego zajęcia. Matylda dobrze o tym wiedziała i chciała mu dogryźć. Nagle zauważyła w oddali coś dziwnego. Jasny punkt chyboczący się na wodzie. Wstała i podeszła bliżej relingu. Obiekt raz po raz zasłaniały nadbiegające grzywy fal. Po kilku minutach zdała sobie sprawę, że to jacht. Patrzcie, mamy towarzystwo! Zawołała wyciągniętą ręką, pokazując niewielką jednostkę. Gdzie? Daniel osłonił dłonią oczy przed oślepiającym słońcem. Nie widzę. O tam! Zaraz znowu się ukaże, gdy ta duża fala przepłynie. Rzeczywiście. Po chwili brat również dojrzał jacht. Pobiegł po lornetkę, by przyjrzeć mu się dokładniej. Ciekawe, kto nim płynie, mamrotał zaintrygowany. Lidia podeszła do dzieci. A czego tam wypatrujecie? Spójrz, mamo, jacht! Daniel podał matce lornetkę, ale nie widać nikogo na pokładzie. Lidia przyłożyła lornetkę do oczu. Faktycznie, może są wewnątrz. Poprawiła ostrość i jeszcze raz zerknęła. Kochanie! Zawołała do męża. Jacht wygląda na opuszczony. Może powinniśmy sprawdzić, czy załodze nic się nie stało. Ten sztorm był naprawdę okropny. Podała mężowi lornetkę. Patrzył przez nią dłuższą chwilę, a potem wodził wzrokiem wokół jachtu, jakby szukał rozbitków. Powinniśmy tam popłynąć, to niedaleko. Być może podczas sztormu ktoś został ranny i nie jest w stanie wezwać pomocy, stwierdziła Lidia. A jeśli w środku są dzieci? Wiem, co chcesz powiedzieć. Dobrze, popłyńmy tam.
Lidia zmieniła nieco kurs, by zbliżyć się do tajemniczego jachtu. Jak myślisz, co tam się stało? Zagadnęła Matylda Daniela. Może nic poważnego, może po prostu śpią. Brat wzruszył ramionami. Jego siostra miała złe przeczucia. Wyjęła z kieszeni kawałek czarnego bazaltu. Widniała na nim trupia czaszka ze skrzyżowanymi piszczelami. Wesoły Roger, jak niegdyś nazywali ten symbol piraci. Ciekawił i niepokoił Matyldę. Przypomniała sobie początek podróży i moment, w którym morze podarowało jej ten niezwykły amulet. Z rozrzewnieniem wspominała urocze zakątki Bretanii, domy zbudowane z charakterystycznego szarego kamienia i ogrody pełne okazałych hortensji, róż i kamelii. Wszystko zaczęło się tak niedawno, zaledwie kilkanaście dni temu. Jeśli jesteście ciekawi dalszych losów naszych bohaterów, zachęcam do przeczytania tejże pozycji Agnieszki Stelmaszyk, Odyseusze, Gwiazda Morza. Pozdrawiam!